Siema wszystkim, z tej strony Kubul Nie Wiecie, witam was w mojej drugiej reklamacji serwera. Niektórzy wiedzą, że to druga, niektórzy myślą, że pierwsza, bo nie oglądali pewnie pierwszej. A pierwszy serwer się nie udał, a drugi już się uda, bo będzie ponad 3 lata chyba, albo 3 miesiące, albo jeszcze coś. A więc nie wejdę do Minecrafta przez pół odcinka, dlatego że mi wywala Minecrafta, jak wchodzę, bo to jest najnowsza wersja 0.15.1. I nowszej nie ma, jak na razie nie ma. 0.15.3, jak ktoś mówi, że ma, to nie ma. Bo teoretycznie, nie wiem, czy w praktyce też, ale teoretycznie jest jeszcze wersja 0.15.2. Ale nie wiem, bo to są niepotwierdzone to jest, a potwierdzone jest, że wersja jest 0.15.1, bo ja mam. No i tylko wam to mówię. A więc założyłem nowy serwer i już wam mówię IP. A35341.leet.cc Port 35341. Jeszcze macie w opisie. Na forum możecie pisać, jak was zbanuję, to nie, czasami was odbanuję normalnie, a czasami będziecie musieli napisać na forum, że nic nie zrobiliście, że mogę coś sprawdzić, bo no kurde, drugi raz nagrywam to, trzeci raz znaczy nagrywam to samo i znowu odkurzacz. Dobra, i co mówiłem, to już zapomniałem. No i robię rekrutację na admina. Już wam powiedziałem pewnie port. A mówiłem o forum chyba. Forum będzie, ale później. Teraz na stronce musicie pisać podania o unbanowanie, bo normalnie to was zbanuję i nie wiadomo, czy odbanuję. Jak was znam, to może macie dużo szans, że was odbanuję. A jak nie, to musicie wejść na stronkę. Ale nawet jak was znam, to macie małe szanse, że was odbanuję. Bo teraz to zbanowałem <laughs> Adama. Pokazał twarz ostatnio Mr. Adam. <laughs> Mr. Adam. To ja będę na niego mówił Mr. Adam, to jest Mr. Ciastek na YouTubie, a w prawdziwym życiu Adam. Jestem Kuba. <laughs> Widzicie, jakie to było trudne do domyślenia się. Jestem Kuba, a mam nick Kubul 9. A nie, ja się nazywam Jarosław!
Zbanowałem go i pisałem unban, delban. Czego ja nie napisałem z banem, bo nie wiedziałem, jaka jest komenda na odbanowanie. A teraz się dowiedziałem, że jest komenda pardon. What the? Komenda pardon! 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 To nie jest polskie ani angielskie, tylko to jest francuskie chyba, tak? Albo nie, francuskie, nie hiszpańskie. No czego oni nie zrobią? I mogę was odbanować, a więc szukam adminów budowniczych i czego jeszcze szukam, to będziecie mieli w opisie. I na admina, jeśli ktoś chce być, to może w komentarzu napisać. I musi napisać, ile ma lat, jakie ma doświadczenie, czy ile zna komend. I czy ma dużo czasu. No ja w opisie, na co robię jeszcze rekrutację. I ja, tak jak mówiłem, musicie napisać, ile macie lat, jaki macie nick w grze, jeśli chcecie być OP albo budowniczym. Jaki macie nick w grze, ile macie lat, jakie macie doświadczenie w komendach i w Minecrafcie. Ja mam bardzo duże, bo gram odkąd miałem 7 lat. Bo się zaraz zdenerwuję. Sekundę później. Koniec odkurzania. <laughs> No i możemy wejść do Minecrafta. Teraz wam przedstawię mój serwer bez głosu. Znaczy ja sobie będę gadał, bo nie będziecie słyszeć, bo wyłączam głos, kończę nagrywanie i potem łączę z tym drugim. A więc to było na tyle z głosem chyba. Jeszcze w opisie będziecie mieli to, czego nie powiedziałem. A więc to było na tyle z głosem. Do usłyszenia. Cześć. Do usłyszenia. He, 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 he. Bardzo śmiesznie, Kubul, bardzo.